Budzisz się rano z bólem pleców mimo długiego snu? A może Twój materac wydaje się już nie tak wygodny jak kiedyś? Jest rozwiązanie, które może odmienić jakość Twojego snu, nie rujnując przy tym domowego budżetu. Poznaj Topper, sprytną nakładkę na materac, która może zadziałać prawdziwe cuda. Zanim przejdziemy do szczegółów, rozwiejmy pierwszą wątpliwość. Topper to niezwykła narzuta czy ochraniacz. To zaawansowany technologicznie produkt, który może całkowicie odmienić komfort Twojego snu. Wyobraź sobie dodatkową warstwę, która idealnie dopasowuje się do kształtu Twojego ciała, wspiera kręgosłup i łagodzi punkty nacisku. Dlaczego warto zainteresować się toperem? Badania Sleep Foundation pokazują, że aż 67% osób nie jest w pełni zadowolonych ze swojego materaca, ale jednocześnie nie chce lub nie może pozwolić sobie na zakup nowego. Topper może być idealnym rozwiązaniem tego problemu. To jak dodanie nowego, komfortowego poziomu do Twojego łóżka. Przyjrzyjmy się różnym rodzajom toperów dostępnych na rynku. Zacznijmy od najpopularniejszego topera z pianki termoelastycznej. Ten materiał to prawdziwy przełom w technologii snu. Pod wpływem ciepła Twojego ciała pianka mięknie i idealnie dopasowuje się do jego kształtu. Wyobraź sobie materac, który pamięta Twoje ulubione pozycje do spania. Pianka termoelastyczna ma jeszcze jedną fantastyczną właściwość. Redukuje przenoszenie ruchu. Oznacza to, że jeśli śpisz z partnerem, jego przewracanie się w nocy nie będzie Cię już budzić. Kolejna opcja to topery lateksowe. To świetny wybór dla alergików i osób ceniących naturalne rozwiązania. Nasz materac nawierzchniowy zawiera 20% naturalnego lateksu, który w połączeniu z wysokiej jakości pianką syntetyczną tworzy materiał o doskonałych właściwościach. Ta unikalna kompozycja zapewnia podwyższone właściwości antybakteryjne i zwiększoną odporność na roztocza w porównaniu do tradycyjnych materiałów. Dodatkowo gwarantuje dobrą wentylację, co docenisz szczególnie w ciepłe noce. Badania pokazują, że już sama obecność naturalnego lateksu w materacu znacząco poprawia jego higienę i wpływa pozytywnie na jakość snu osób z alergiami. A może Twój materac jest zbyt miękki? Topery z włókna kokosowego mogą dodać mu odpowiedniej twardości. To naturalne włókno znane jest ze swojej wytrzymałości i doskonałych właściwości wentylacyjnych. Mata kokosowa w toperze tworzy naturalne kanaliki powietrzne, które skutecznie odprowadzają wilgoć i nadmiar ciepła. Szczególnie godnym uwagi produktem w naszej ofercie jest wyjątkowy model Achaja.
Unikatowy topper, który łączy technologię hydrożelową z warstwą lateksu. To połączenie zapewnia zarówno doskonałe dopasowanie do kształtu ciała, jak i optymalne właściwości chłodzące. Materac nawierzchniowy Achaja stanowi idealne rozwiązanie dla osób poszukujących ulepszonego komfortu snu z dodatkowymi zaletami termoregulacji. Niektóre modele zawierają też warstwy żelu chłodzącego, który sprawdzi się u osób mających tendencję do przegrzewania się w nocy. Ważnym aspektem jest też higiena snu. Większość toperów wyposażona jest w zdejmowane pokrowce, które można prać w pralce. To ogromna zaleta, szczególnie dla alergików i osób wrażliwych na roztocza. Regularne pranie pokrowca w temperaturze 40 stopni Celsjusza eliminuje do 99% bakterii i roztoczy. Szukaj pokrowców wykonanych z materiałów takich jak tencel czy bawełna, które mają naturalne właściwości antybakteryjne. Jak wybrać odpowiedni toper? Wszystko zależy od Twoich potrzeb i aktualnego materaca. Jeśli Twój materac jest zbyt twardy, wybierz toper z miękkiej pianki termoelastycznej o gęstości minimum 50 kg na metr sześcienny. Gdy materac jest zbyt miękki, postaw na model z włóknem kokosowym lub rozważ inne rozwiązanie zwiększające twardość podłoża. Nasze materace nawierzchniowe lateksowe mają standardową twardość, zapewniającą optymalny balans między komfortem a wsparciem. Dla osób z problemami kręgosłupa polecamy nasze modele materacy nawierzchniowych z lateksem, które dzięki swoim właściwościom zapewniają dobre podparcie ciała i mogą przynieść ulgę przy dolegliwościach bólowych. Lateks doskonale dopasowuje się do kształtu ciała, rozkładając ciężar równomiernie i zmniejszając nacisk na wrażliwe punkty. Grubość topera to kolejny kluczowy parametr. Modele o grubości 3-4 cm sprawdzą się jako delikatna korekta twardości materaca. Jeśli szukasz znaczącej zmiany komfortu, wybierz toper o grubości od 3 do 7 cm. Pamiętaj jednak, że grubszy toper to także wyższa cena i większa waga, co może utrudniać jego obracanie. A co z trwałością? Dobrej jakości toper może służyć nawet 5-7 lat, znacząco wydłużając żywotność Twojego materaca. To jak dodanie mu drugiego życia. Warto jednak pamiętać o regularnym obracaniu topera co 3-4 miesiące, by zapewnić równomierne użytkowanie. Zastanawiasz się nad kosztami? Toper to znacznie mniejszy wydatek niż nowy materac. Zamiast wydawać kilku tysięcy złotych na wymianę całego materaca, możesz zainwestować w toper i cieszyć się odnowionym komfortem snu. To szczególnie opłacalne rozwiązanie, jeśli Twój materac jest jeszcze w niezłym stanie, ale potrzebuje poprawienia komfortu. Nie pozwól, by niewygodny materac psuł Ci sen. Wypróbuj toper i przekonaj się, jak niewiele trzeba, by odmienić jakość swojego odpoczynku. Bo czasem najlepsze rozwiązania są najprostsze. Odwiedź nas i zadbaj o swój zdrowy sen już dziś.